Hej, w poniedziałek 15 września startuje nowa oferta od Biedronki. Super hit, akumulatorowa wiertarko-wkrętarka marki Niteo, tylko 59,90. Nowość, niezbędne radio warsztatowe, w supercenie za 149 zł. Pilarka akumulatorowa za jedyne 129 zł. Narzędzia lub akcesoria do prac naprawczo-remontowych w megacenie, 6,99 za sztukę lub zestaw. Rękawice ogrodowe, dwupak, 3,99. Mogła lub grabie, w supercenie za 24,99. Narzędzia ogrodnicze do wyboru, łopatka, grabki i wiele innych w korzystnej cenie za 7,99 za sztukę. Pluszak rozciągliwy marki Elefan, 6 wzorów do wyboru, tylko 49,99.
Wszystkie gazetki promocyjne w Twoim telefonie. Moja gazetka. Kupuj mądrze.
W jesiennym klimacie, buty damskie lub męskie, marki Kleve, ceny już od 59,90 za parę. Modnie na jesień, kurtka damska lub męska, dostępna w kilku kolorach, ceny już od 49,99. Plecak idealny dla Twojego laptopa, 3 kolory do wyboru, za jedyne 79,90. Wózek na kółkach idealny na zakupy w Biedronce, cena to tylko 39,99. Znajdź swój ulubiony dres tej jesieni w Biedronce, ceny już od 29,99 za sztukę. Do kompletu dobierz również kapcie w supercenie za 24,99. Sprawdź, jakie super oferty czekają na Twoje dziecko w biblioteczce Biedronki, książki dostępne już od 11,99. Stwórz swój idealny jesienny styl w swoim domu, przytulne koce, poduszki oraz dywany, ceny już od 14,99. Puf z funkcją stolika 3 w 1, w supercenie za 99 zł. Mata uniwersalna, dostępna w kilku wzorach, tylko 9,99 za sztukę. Komplet zasłon welwetowych, cena to tylko 99 zł za dwupak. Stylowy dywan dostępny już od 49,99. To tylko część gazetki promocyjnej, po więcej zapraszamy do pobrania aplikacji Moja Gazetka oraz do zasubskrybowania naszego kanału. Jeśli spodobał Ci się nasz materiał, zostaw łapkę w górę lub serduszko. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Udanych zakupów.